Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa.
Cześć, witajcie, z tej strony Ziomek 12302PL, a to jest drugi sezon, pierwszy odcinek z mojej nowej no nie z nowej, Boże, z nowej, weź się puknij, ziomek, na modach, seria na modach, tak. I będę sobie, to jest drugi sezon, ponieważ miałem na multi nagrywać, ale mój kolega komp mu się coś zrypał i nie może nagrywać ze mną. Dobra. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No. I to tyle. Zrywał mu się komp. I zacząłem tą serię robić. Oj, patrzcie, co to jest za sprawiedliwość. O, kobel. O! Dobra. Broń już nie potrzebuję. Czyli patrzę do tych skrzynek. Może coś być fajnego. Muszę zapamiętać. To jest Iron Block. Tak grałem już na tym. Dodałem tylko do tego modpaka Minios. O, bez Miniosu się nie obejdzie. I bloczek. A nawet nie muszę robić już craftinga i piecyka. No dobrze, bo tam jeszcze jest jedno. I na stówę będę musiał iść tam. Dobra, rozkopię, żeby spadło do wody po prostu. Nie wybuchnie. Ale mnie trochę zrani. LOL, wybuchło. What? Jakiś mam młot. Z jakiej paki to wybuchło? O nie, kolejna. O nie, coś tam jest? Nie. A! Haha! Dziękuję za odkrycie. Dwa koło siebie. LOL. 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 Tamtego waypointa nie patrzcie, bo to jest stary. Mam łom? Nie mam łomu. Bym tą skrzynkę otworzył. Tu byłem. Gdzieś tu się osiedlę.
Custom texture pack, jakby co. Teraz wszędzie są skrzynki, o, właśnie. Co to jest? Bateria. Skrzynkę sobie zbiorę, się przyda. Też może się przydać po coś kiedyś. Dobrze. Jeszcze tu coś jest. Dużo chłamu. Chłamu, chłamu, chłamu. Ile to zabiera? Dobra, 8, wow. Dobre. Wow, niezła broń. Lawa. Ja pójdę w te wielkie drzewa. Zobaczę coś tam. Dobry haczyk. Lepszy od diaksowego. Nie, taki sam jak diaksowy. Też 8 zabiera. Ale bóg. Ale bóg. Buguj się. O, wyspa jakaś. No tam opiszę jakieś tam modyfikacje, jakie ja tu mamy, żeby nie było tak nudno. Minios, Biomes, coś tam, mod. Co ty tu robisz? A, bijesz mnie. Ale zombie. Jakieś nowe zombie. Lol, mam więcej życia. Dobra, kij z tym. Jak na tym biomie oni się spalą, to ja wyjazd robię z tego biomu. Nie lubię się z zombiakami. Ale epic to wygląda. Chyba tu zamieszkam. Lub nie, jak będzie gdzieś... Dobra, nie ludzie. Nie mieszkamy tu, bo są duże drzewa. I mam straszne spadki FPS-ów. Dobrze. Już mam limit ściągnięty. Dzisiaj sobie wysłałem koda. Ściągnęli mi. Nie jest lepszy od diaksowego. Bo diaksowy jak z wyskoku skaczesz, to zabiera wszystkie życie. O, to się nauczyłem. Chyba. Nie wiem, sprawdzę, zrobię i tak diaksowego. O ty, ty. Węglu, ty.
Jakieś chłamy mam. Ludzie, jakieś chłamy. Z tym wyjazd. To też nie wiem, co to jest. Gold, coś tam. To się może przydać. Jakiś nożyk to też się przyda. To nie chcę. Nie chcę. Jakiś nożyk to też się przyda. To zobaczę, co robi. Weź to wywal. Weź to też wyjazd. To jest jakieś drewniane. No. To to jest. No, broń. Ale drewniana. Wyjazd. Już tego spod tego nie zbieram. Jeszcze mam młot. Młot. Jezu. Co jeszcze tutaj muszę powiedzieć wam? Krótki będzie odcinek. Nie. Boss. Ale ten dobry, to nie. Nie! O, wioska NPC. Dobra, ja zaraz się... Tam chyba jest... Nie, to jest z tego. To nie idę, tam jest boss. No to napiszę sobie boss. Zaznaczę sobie. Dobra, tu mamy bossa. I teraz do wioski NPC. Oj, po drodze. Już jakieś skrzyneczki może znajdę. I w wiosce się osiedlę. Chyba że będzie wroga wioska. Dobra. Tego nie chcę. O, o. O, jabłcze. O nie, to jest przy wiosce. O ludzie, jak to wybuchnie, to będzie dupa. Jest. Dobra, już mogę wziąć, jestem przy wiosce jakby już swojej. Nie ma nic. Dobra. Buchaj se. Ule, trzeba będzie trochę odkopać tą wioskę.
Panowie, jak wy tu mieszkacie? Jezu, to jakaś woda płynie. Pomogę wam tutaj. Tylko pierwsze co? Obsydian! LOL! 5 obsydianu! Zaraz do netheru pójdziemy. To się przyda. To się na stówkę przyda. Co ja bym mógł odłożyć? Piórka mi... O, to mi jest piórka, się przydadzą. Miecz. LOL! 5 obsydianu. O, o, o! Jaki żal! Jak to teraz buchnie... Nie, nie biorę tego. Biorę tylko tę skrzynkę i robię wyjazd. I irona. I to było tu. Tu. Ło! I się rzuca. Uhu, enchantowana. To jest... Dobrze. Odłożę niepotrzebne rzeczy. Młot se wezmę. I nie potrzebuję sanda. I to sobie wezmę. Nie, nie odpalam tego nawet. No wchodź, człowieczku. Człowieku. Nie, to nie. Łaski bzy. Ja jeszcze sobie połażę. Bo ja się nie boję. O nie! Zombie. Uhuhuhuhu. Ale pro koksu mieczk. Macie. Dobra, ja sobie tu jeszcze popatrzę. Co wy macie? Co wy macie? Kosmiczne rzeczy macie. Księdza zakopali. Nie wychodź, głupcze! No dobrze, ja sobie tutaj zamieszkam, jak on wychodzi. O, hu, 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 patrzcie, co mam. Pra! Tyle tego, że jo. Trochę sobie poustawiam itemki. Dobra. Nie.
Nie. O. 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 Nie! Widzę, że to będzie bardzo fajna seria. Już mi się podoba. Ale to już koniec. Komentujcie, subskrybujcie. Oceniajcie. Cześć, na razie i do kolejnego odcinka. Ja tu coś porobię. Nara.